Cześć, witajcie, ja jestem Faust i witam was ponownie w Prusach. No i cóż, po wyświetleniach i po łapkach widzę, że to głównie Europa przyciąga ludzi na mój kanał. Bardzo mnie to cieszy i będę starał się wrzucać te odcinki jak najczęściej się da. No i cóż, powracamy do naszej kampanii. Poprzednia wojna z Polską okazała się bardzo owocna. Na szybkości zabraliśmy jeszcze Szczecin od Pomorza. Jest tam już fort, co mnie również bardzo cieszy, bo właśnie chcę, aby forty były rozmieszczone. Szczecin, Słupsk, Marienburg, Königsberg, Żmudź, Osel. To jest nasza linia brzegowa w tym momencie i takie chcę forty. I właściwie zanim rozpoczniemy wojnę z Rosją, to na pewno będę chciał fort w Żmudzi. Tak, też nie zaatakujemy tak od razu, jak myślałem, Liwonii. Albowiem Francja znowu ma Defender of the Faith. Jeśli bym zaatakował Rosję, to musiałbym walczyć wtedy z Danią, co też mi się nie podoba. Mógłbym zrobić sojusz ze Szwecją, ale Szwecja w tym momencie jest zniszczona. Straciła główny swój region przemysłowy. Straciła nawet stolicę militarnie. Czy Szwecja żyje? Dania ma 21 tysięcy. Sweden... Czyżby Szwecja miała tylko 11 tysięcy? Jest na równi z Wołoszczyzną. To jest jakaś porażka, że tak powiem. No ale trudno. Szwecja niestety umarła, chociaż nas kiedyś rywalizowała. W takim razie może i stety, że umarła. Tak czy siak. W takim razie na razie się wycofam. Zmniejszę maintenance i opanuję lekko się, że tak powiem. Stanę na prowincji z większym force limitem, Marienburg. Muszę zmienić stolicę, bo Königsberg 15 developmentu to nie jest dużo. Danzig brzmi ok, bo to w końcu jest Estuary i Coastal Center of Trade, ale też ma tylko 16 developmentu. Myślałem również o Berlinie, ale Berlin 23 developmentu i tylko tyle w sumie. Myślę, że albo Hamburg, albo Lubeka. Jeszcze się zastanawiam, które z tych dwóch prowincji, ale no zanim do tego dojdzie, to trochę potrwa, będę musiał długo, długo zmierzać w tamtym kierunku. Nie wiem, czy zbierać na technologię, czy lecieć w ideę, albowiem kolonializm, no myślę, że w sumie niedługo już będzie, więc w technologii już leciał chyba nie będę. Teraz wezmę może ideę i zacznę zbieranie tych punktów. Idea ukończone, w takim razie zmiana fokusu na militarne, aby teraz ukończyć ideę quality. Mając quality i innovative będziemy mogli wziąć fajne policy, Infantry Combat Ability plus 20%, co jest naprawdę dobrą polityką.
Okej, moment, bo zauważyłem coś ciekawego. Jeszcze raz. Technology, Institutions, Colonialism. Tak. Austria już zaczęła embracement w Wittenbergi, dlatego że ją po prostu tam posiada i ogólnie już w Holandii tą instytucję ma. Ile? Miesięcznie 2 i 3. To znaczy, że za chwilę rozejdzie się do Brandenburgii, a z Brandenburgii do mnie, co jest bardzo ok. Ok, wchłanianie Mazowii idzie całkiem dobrze. Tym lepiej dla nas. Dajmy maintenance taki delikatny, żeby się regenerowało tylko wojsko. Ok, będę mógł budować rzeczy. Właściwie na którym poziomie technologicznym będą lepsze forty? Na 14 dopiero będzie bastion. Teraz jest jeszcze tylko zamek. No dobra. Jak wyglądają nasze forty wewnątrz kraju? W Rydze chyba nie będę chciał. W Latgalii będzie spoko, tak mi się wydaje. I w Połocku? Nie. W Ryga, Połock, Wilno? Tutaj jakoś tak dużo mi tutaj brakuje. Center of Reformation coś zmienił. Chyba Łęczyce, tak. No, nic z tym nie zrobię, że tak powiem, więc trudno się mówi. Zbytnio nie będę się nad tym rozckliwiał. Dobra, to może pobudujemy po prostu jakieś użytkowe budynki typu właśnie church, da nam nie w Stolpie, w Tucheli i w Kołobrzegu. Łęczyca dużo daje. Dobra, produkcja coś. Może 0,8 Konigsberg. Nic specjalnego. Courthouse'y chyba nie muszę. Marketplace'y tam, gdzie powinny, to są. Doki. Shipyardy. Shipyardy ewentualnie mógłbym pobudować. Mógłbym zbudować manufaktury, ale nie dają one zbyt dużo tutaj. Regimentale niekoniecznie. Baraki. Baraki w sumie by się przydały na pewno. Tam, gdzie jest co najmniej plus 500. Wilno, Brasław. Co my tutaj mamy? New Trade Research is heretical. No proszę. Stracę filozofa i 5 prestiżu, albo 10 prestiżu, albo 50 diplomatic. Jestem gotów go stracić. Trudno. Zdarza się, zatrudnimy innego. Moglibyśmy zatrudnić Master of Mint. To będzie 79 za dużo. Nie mogę go zatrudnić. Nie mogę zatrudnić nikogo tutaj. Tutaj również. W takim razie na razie nikogo zatrudniał nie będę. Global Trade Power plus 10%, miło. Zawsze się przydaje.
Dobra, jaki mamy force limit? 32. Dorzucę w takim razie jeszcze jedną piechotę i będę już myślał o dorzucaniu większej ilości artylerii, bo 6 to już trochę mało jak na nasze czasy. Ale ogólnie Combat Width 27 zaraz będzie spełniony praktycznie, więc jest cool. Ok, Mazowsze anektowane, świetnie. Możemy dodać Mazowsze jako territory i Warszawę już mamy w tym territory. No nie wiem, zmniejszyłbym tutaj w sumie autonomię, ale się będą... A, jest zmniejszę. Niech się buntują. A co? Dobra, w Ostródzie w takim razie już nie potrzebuję fortu. Płock i Noteć się nie stykają, więc jest ok. Stolpin, Noteć się stykają, więc nie jest ok, więc tutaj fort wypadnie. A może właśnie do Warszawy bym przerzucił stolicę, co? No, musiałbym ją dodać oczywiście do Holy Roman Empire i tak dalej. Nie wiem, zobaczymy. Okej, zwiększył nam się przychód o 3 dukaty dzięki tym trzem prowincjom, fajnie. I o dziwo możemy utrzymać tak dużą armię. No nie ma tutaj niestety armat, które mógłbym zaoszczędzić. Większość tych jednostek jest po prostu bezużyteczna dla mnie, więc je po prostu wyrzucam. I dorzucę sobie dwie armatki. Właściwie cztery armatki. Będę troszkę ponad force limitem, ale myślę, że mnie na to stać. Yearly Army Tradition mamy o dziwo mega ogromne. Mamy mega ogromne. Decay mamy zmniejszony, jeny. Coś ogromnego, no. Okropnego, okropnie ogromnego. Dobra, możemy zatrudnić w sumie gościa od prestiżu albo od produkcji. Myślę, że przyda się trochę prestiż, znaczy utrzymać na tym poziomie, który jest, bo więcej na pewno nie wskoczy, ale ten poziom, jaki jest, jest ok. Czy Francja cały czas ma Defendera? Ma cały czas. Jakbym zaatakował Litwę? A też. No w sumie najlepszym celem to jest Polska, Pomorze, Berlin ewentualnie. Ale no tutaj nie pójdę, bo koalicja, prawda? Royal Marriage nam się skończył z Austrią. Odnówmy. Poprawiajmy tam relacje. Nie najlepsze są z Austriakami. Trzeba to naprawić. Póki są mi potrzebni, póki są silni, to dobrze by było mieć z nimi dobre relacje. Dobra, pomyślmy, co możemy zrobić. Dania anektowała Norwegię. Kurczę, Dania naprawdę ciśnie w tym rozdaniu, że tak powiem. Use military albo spend the money. Use military. Łodzie w sumie nie wiem, co z nimi zrobić. Dużo ich nie mam. Dobra, wyrzucę na pewno transporty, bo się nie przydadzą zbytnio.
Z galejek mogę zrobić w sumie jakąś tam siłę na Morze Bałtyckie. W sumie, no nie wiem, na razie niech się naprawią. Mógłbym je upgrade'ować, właściwie czemu nie, zrobię to. Nie wszystkie, ale duża część była jeszcze tych starych. Właściwie te galejki też wywalę, nie dość, że są przestarzałe, to zabierają force limit, a tak to sobie dorzucę tak z 10 właśnie tych łodzi, niech się robią i będą pływały i tyle. Dobra, znowu mogę zatrudnić człowieka militarnego, niech to będzie jakiś najtańszy koleś po prostu. Mogę coś tam zbudować. Czy chcę? Tutaj wszystko mamy. Tutaj wszystko mamy. Prawie wszystko mamy. Courthouse'y na razie nie są potrzebne. Regimentale ewentualnie mógłbym, shipyardy również, ale myślę, że mogę się z tym wstrzymać. Korwety. Okej, nowa idea, National Manpower Modifier plus 25%, Recruitment Time minus 10%, miło i Ship Durability plus 5%. Węgry wypowiedziały wojnę Polsce, Reconquest. No cóż, Polska jest teraz znacznie osłabiona, straciła bardzo dużo ziem, więc nie dziwne, że Węgrzy w końcu wracają po to, co im się prawnie należy. Dobra, możemy już chyba posłać te łodzie na Bałtyk. Niech zarabiają pieniądze. Jaki mamy przychód z handlu? 14. Zarabiamy teraz 36,40 total income'u, więc jest całkiem nieźle. Tak patrząc z daleka też już naprawdę ładne państwo nam się wykroiło. Cóż, myślę, że dobrym pomysłem byłoby zaatakować na przykład Litwę albo Rosję, tylko problem jest taki, że no ta Francja. Plus jest taki, że Francja jest zamieszana w wojnę i pewnie jest już nią nieźle wyczerpana. No teoretycznie jest na skraju. Jakbym wypowiedział wojnę, to może by do mnie nie przyszli. Tech penalty jest niestety bardzo duży w dalszym ciągu. Ale i tak stoję z technologią lepiej niż na przykład Rosjanie. Jak wyglądają technologie w tym momencie? Proszę mi pokazać. Ach, czemu to pokazuje jakieś najgorsze instytucje? Chcę zobaczyć instytucje najnowsze. Kolonializm. Okay, kolonializm idzie do Poczdamu powoli, ale bardzo, bardzo powoli. Generał Rupert odszedł również. Mógłbym zrobić sojusz ze Szwecją, chociaż jest słaba. Tylko po to, żeby ją wykorzystać w wojnie, żeby ją oblegali i później oddać rzeczy na przykład Danii. Jakbym zaatakował Rosję. To jest w sumie niezły pomysł. Atak na Rosję. Zniszczyć armię liwońską. Ile Rosja może mieć armii? Rosja już jest naprawdę duża. To mi się nie podoba.
Rosja ma 45, 47 tysięcy ludzi. Force limitu ma 81, więc no ma możliwości. Ajajajajaj. The Prussia Recess. Militarization. Zapłacić pieniądz. Czy dostać stability? Stability brzmi kusząco, ale to jest podejrzane, że brakuje nam militaryzacji po prostu. Mógłbym pomorską kulturę wypromować, ale myślę, że no nie wiem, niech no zerknę. Pomorska jest w sumie w naszej akceptowanej, w sensie, że w tej samej grupie kulturowej, więc myślę, że nie będziemy tutaj ich akceptować, a akceptujemy kogoś innego, na przykład Rosjan albo kogoś tam innego. Dobra, no to co? Damy sobie chyba to militarization, wydamy te punkty. Najwyżej ile tam mają? No mało, dobra, trudno. Zrobimy tak i damy im monopol. I to wszystko. Mógłbym wziąć technologię, ale tak jak mówiłem, na razie nie będę brał. O, i proszę, 40 punktów się zwróciło. Co nam daje ten militarization? Manpower Recovery Speed, Dyscyplina i Land Maintenance Modifier. W sumie fajne rzeczy. Okej, Paula jest nawigatorką, ciekawe. Niedługo też dowiemy się, jaką osobowość będzie miał Faust. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, połączmy łodzie, właściwie nie. Chyba jak się wysyła w ten sposób, to one się połączą automatycznie, prawda? Połączycie się. Połączycie się. Połączyły się. Świetnie. Dania cały czas nam nie fabrykuje. Ma wojnę z Magdeburgiem, Saxe-Lauenburgiem. Okej, Faust wszedł na tron. Faust drugi. A no tak, bo już był pierwszy kiedyś. Świetnie. Faust wszedł na tron i jaką ma osobowość? Jest chciwy. Uuu, proszę, jak zaleciało tutaj nieźle. No cóż, gra uważa, że jestem chciwy. No cóż. Polemizowałbym, ale tak czy siak jestem chciwy. National Tax Modifier minus 10%. No niestety. Taki drobny minusik. Zobaczmy, ile teraz będzie przychodu w takim razie. Whatever. Przychodu mamy w tym momencie. Aha, to już się zaaplikowało najwyraźniej. No dobra. Dominacja kleru. No trudno. Zabiorę im najwyżej punkty. Ogólnie teraz jest próg punktowy 1438. No dobra, niech będzie. Damy im teraz Generous Dotation i już będą w porządku. Mógłbym w sumie draftnąć shipsy i zabrać im 5 karak aż.
Ale w sumie nie potrzebuję ciężkich łodzi. Mógłbym wziąć technologię, ale w sumie to marnotrawstwo punktów, bo ta instytucja już niedługo do nas dojdzie, prawda? No i mogę myśleć coś o nowej stolicy. Nie wiem, czy na przykład mógłbym zamienić w sumie kulturę tutaj na pruską i przeprowadzić, że tak powiem, do Warszawy. Warszawa jest spoko prowincją, szczerze powiedziawszy. No ale, no nie wiem, głupio tak trochę zostawiać nasz wspaniały królewiec. Albo przenieść się do Gdańska na przykład. Trudne, trudne naprawdę to są wybory. No najwyżej będę po prostu boostował Königsberg. Tak czy siak, na razie w sumie póki mam te punkty, to nie muszę się tym martwić jakoś zbytnio. I tak, pomyślę, co robić dalej. O proszę, Polska walczy z Francją. A, no tak, Francja zaatakowała Kastylię, już pamiętam. Okej, relacje z Austrią są naprawdę dobre. Może bym wypowiedział wojnę Czechom na przykład. Austria k czemu nie chce dołączyć? Mają sojusz z wami, tak? Świetnie. No okej, skończył się inkwizytor klerowi. Tutaj skończył się minister, dyplomata też. Mógłbym w sumie pozatrudniać lepszych ludzi, ale zbytnio nie mam na to ochoty i pieniędzy, więc wolę zaoszczędzić na razie trochę hajsu. Jeśli chodzi o hajs właśnie, no to no, trochę nam spadły przychody. Za czasów Pauli było lepiej, że tak powiem. Mógłbym zatrudnić też generała. Zobaczmy, jaki jest Faust. Faust jest 1, 2, 3, 2, czyli naprawdę nieźle ze względu na tego siege'a, no ale oczywiście nie będę go wykorzystywał. Fuck, co się stało? Alarm, kurczę, wybaczcie, mam nadzieję, że nie było to jakoś bardzo psujące odbiór odcinka, że tak powiem. Ale zapominam, że ustawiam sobie zawsze alarm o późnej porze, bo zdarza mi się często po szkole po prostu uciąć drzemkę, która potrafi trwać w nieskończoność. Dlatego o 20 mniej więcej mam alarm. To bym się z tej drzemeczki obudził, bo jak się nieraz budziłem na przykład o pierwszej w nocy, o drugiej w nocy, to miałem rozregulowany tryb życia. Okej, kolejna idea, chętnie polecę. Morale of Navies. Może być. Morale w sumie, naval morale mamy tylko 3 i 2, ale nie ma tego złego. Okej, straciliśmy claimy na Brandenburgię. Nie wiem w sumie, co o tym myśleć. Brandenburgia ciśnie wojsko duńskie. Właściwie jakie oni mają idee? Tylko jedną quality, a tak to administracyjne i trade'y. Wygląda na to, że Dania jest po prostu słaba.
Myślę, że jestem gotów zaatakować. Brandenburgia nie dołączy. Fighting in another war. Austria również pewnie. No, nie lubią mnie zbytnio. Dobra, no to co? Robimy już, przygotowujemy się do wojny. Myślę, że bezpośredni atak na... O, 25 legitimacy stracić, czy jeden? Muszę stracić stability, no trudno. Bezpośredni atak na Rosję będzie ok. Dobra, armię mamy ładnie podzieloną, 11-2-5, 11-2-5. Pomyślmy. Jak wygląda tutaj ogólnie area? White Ruthenia. Połock i Witebsk może mnie interesować, no i ewentualnie Ostrów i Psków, bo Liwonii już łatwiej na pewno będzie zabrać te prowincyjki. Ogólnie Rosja ma sporo claimów na Livonian Order i o dziwo jeszcze nie zerwali z nimi sojuszu, że tak powiem. Teoretycznie, no, mając tyle claimów, powinni mieć bardzo kiepskie relacje między sobą. No ale najwyraźniej im to nie przeszkadza. Okej, tutaj jakiś Pentecostal heretycy wybuchli. Ciekawe, ciekawe. Ciekawe rzeczy się dzieją. Tutaj walczy sobie Dania. No dobra. Cały czas czekam na ten Spy Network. I wiecie co? Myślę, że to dopiero zrobimy w następnym odcinku te claimy i zaczniemy tę wojnę, bo ona raczej potrwa trochę dłużej. Tak więc myślę, że to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, cześć!